Dzień dobry. Jest to film dotyczący końca II wojny światowej, czyli historii w klasie ósmej. I zaczynamy dzisiaj od konferencji w Jałcie. W lutym 1945 roku odbyła się kolejna konferencja Wielkiej Trójki, na której zdecydowano nie tylko o dalszych losach wojny, ale także o porządku świata po wojnie. Miejscem konferencji była Jałta na Krymie, odbitym Niemcom przez wojska sowieckie. I jakie decyzje podjęto? Potwierdzono, że Stalin będzie miał swoją strefę wpływów w Europie. W zamian za to miał się włączyć do wojny przeciwko Japonii około 3 miesiące od kapitulacji Niemiec. ZSRS miał też uzyskać swoje wpływy w Mongolii oraz na południowym Sachalinie i Kurylach. Bardzo ważna decyzja zapadła w sprawie Niemiec. Ustalono, że terytorium Niemiec zostanie podzielone na 4 strefy okupacyjne: amerykańską, radziecką, brytyjską i francuską. Oprócz tego Niemcy miały zapłacić reparacje wojenne, nastąpić miała też delegalizacja NSDAP. Uzgodniono, że zbrodniarze zostaną ukarani, Niemcy będą po wojnie rozbrojone, natomiast ich przemysł będzie podlegał kontroli państw alianckich. Kolejne decyzje podjęto w sprawie granic powojennej Europy. Ustalono już oficjalnie, że granica Polski z ZSRS będzie przebiegała wzdłuż linii Curzona, co oznaczało dla Polski utratę Kresów Wschodnich. W zamian Polska miała uzyskać ziemię na zachodzie kosztem Niemiec, czyli Pomorze, Śląsk i Prusy Wschodnie. Niemiecka ludność zamieszkująca tę ziemię miała zostać wysiedlona. Ustalono także, w jaki sposób po wojnie zostaną wyłonione nowe władze w Polsce, aby mogły uzyskać poparcie wszystkich aliantów. Nowy porządek świata ustalony podczas konferencji uzyskał miano Ładu Jałtańskiego. A jak zakończyła się wojna w Europie? Realizacja planów aliantów ruszyła na wiosnę 1945 roku. Rosnąca przewaga aliantów, zbrojonych przez amerykański przemysł, sprawiła, że los Niemiec został przesądzony. Od zachodniej strony wojska aliantów prowadziły ofensywę przez Ren i ruszyły w głąb Niemiec. Na wschodzie Armia Czerwona, wspomagana przez pierwszą Armię Wojska Polskiego, toczyła walki o zajęcie Pomorza i Prus Wschodnich. Mimo zaciętego oporu Polakom udało się przełamać niemiecką linię umocnień zwaną Wałem Pomorskim. W konsekwencji Armia Czerwona przekroczyła Odrę i Nysę. Obie armie, aliantów zachodnich i sowiecka, pod koniec kwietnia spotkały się nad Łabą, gdzie zgodnie z umową alianci zachodni się zatrzymali. Sowieci zajęli Wiedeń, a następnie przystąpili do wielkiego szturmu na Berlin, otaczając go dwiema armiami od północy i południa. Walki z oddziałami niemieckimi wspieranymi przez ludność cywilną i weteranów były niebywale zaciekłe i zamieniły miasto w gruzy.
Żołnierze Armii Czerwonej, którzy wcześniej na swoich ziemiach, na Białorusi i w Polsce spotkali się z ogromem zbrodni hitlerowskich, często nie mieli litości nie tylko dla walczących, ale też dla ludności cywilnej. Hitlera nie udało się ująć i postawić przed sądem, ponieważ 30 kwietnia 1945 roku popełnił samobójstwo w swoim bunkrze pod kancelarią Rzeszy. Walki o zajęcie Berlina trwały do 2 maja. Upadek niemieckiej stolicy oznaczał rozstrzygnięcie walk, więc hitlerowskim dowódcom nie pozostało nic innego jak bezwarunkowa kapitulacja. Podpisano ją 7 maja 1945 roku we francuskim Reims w obecności zachodnich aliantów. Jednak na żądanie Stalina akt ten powtórzono. Feldmarszałek Wilhelm Keitel podpisał akt bezwarunkowej kapitulacji w nocy z 8 na 9 maja 1945 roku w Berlinie w obecności przedstawicieli Wielkiej Brytanii, USA, Francji i ZSRS. Oznaczało to zakończenie II wojny światowej w Europie, ponieważ dla świata nie był to koniec wojny. Walki toczyły się bowiem jeszcze na Dalekim Wschodzie i teraz właśnie do tego przechodzimy. Co się działo na Dalekim Wschodzie? Po początkowych porażkach aliantów na Pacyfiku Japończycy podbili znaczną część Azji, zajęli Indochiny i Malaję, a następnie założyli bazę wojenną w Singapurze. Zdobycie Birmy oznaczało atak na Indię. Jednak wojska brytyjskie zatrzymały tu ofensywę japońską. Na południu Japończycy opanowali Nową Gwineę i szykowali się do ataku na Australię. W 1942 roku doszło do bitwy na Morzu Koralowym, która powstrzymała dalszy postęp Japończyków. Przełomem w wojnie na Pacyfiku były walki o wyspę Midway, toczone w czerwcu 1942 roku. Japonia chciała zdobyć tę wyspę, by uzyskać dobrą bazę wypadową do dalszych walk o Hawaje. Zdobycie Hawaii oznaczało natomiast kontrolę nad całym Pacyfikiem. Losy wojny tu się odwróciły. USA w wielkiej bitwie morskiej pod Midway pokonały Japończyków, zatapiając ich 4 duże lotniskowce. Od tego momentu wojny USA przeszły do ofensywy i stopniowo spychały wroga na zachód w stronę wysp japońskich. Amerykanie zmienili też sposób działania. Zaczęli stosować taktykę żabich skoków polegającą na zdobywaniu najpierw strategicznie położonych wysp. Następnie po zbudowaniu na nich lotnisk niszczono lotniska i porty na sąsiednich wyspach, odcinając je od dostaw tak, by nie stanowiły zagrożenia. W ten sposób stopniowo Amerykanie zbliżali się do Japonii, jednak opór Japończyków był bardzo silny. Niezwykle krwawe walki miały miejsce na wyspach Iwo Jima i Okinawa, należących do Japonii.
Prawie wszyscy mieszkańcy tych wysp zginęli. Część cywilów zastraszonych przez propagandę japońską popełniło samobójstwo, by nie wpaść w ręce Amerykanów. Walki te przyniosły ogromne straty także dla Amerykanów i powstały obawy, że zdobycie wysp japońskich przyniesie jeszcze większe. Dlatego też Stany Zjednoczone zdecydowały się na wprowadzenie do walki nowej broni – bomby atomowej. Po raz pierwszy bombę atomową zrzucono 6 sierpnia 1945 roku na Hiroszimę. Mimo straszliwych konsekwencji nie spowodowało to kapitulacji, dlatego też 9 sierpnia 1945 roku kolejną bombę zrzucono na Nagasaki. Około 160 tysięcy mieszkańców zginęło. Bomby kompletnie zniszczyły oba miasta, a ogromna liczba ludzi poniosła konsekwencje w postaci choroby popromiennej. Do tak bezgranicznych zniszczeń doszły jeszcze wieści o zajęciu Mandżurii przez Armię Czerwoną. Dopiero wówczas cesarz Japonii Hirohito wydał zgodę na bezwarunkową kapitulację podpisaną 2 września 1945 roku. To oznaczało zakończenie II wojny światowej. Natomiast dla Japonii rozpoczął się okres amerykańskiej okupacji.